Dziękuję bardzo za takie huczne przywitanie. Muszę powiedzieć, że moje życie staje się coraz dziwniejsze. Kilka dni temu byłem na wiecu Rafała Trzaskowskiego, który też mnie bardzo ładnie przywitał i bito mi brawo, no ale nie zostałem tam wpuszczony na scenę, a tutaj to z honorami. Bardzo dziękuję. Muszę powiedzieć, że jest bardzo podobnie jak u Rafała Trzaskowskiego, znaczy jest w zasadzie identyczny, jest z tą różnicą, że tu jest dziesięć razy więcej ludzi i są znacznie młodsi, ale poza tym to dokładnie identyko. Dużo tu pytań dostałem, idąc tu, jak mnie niektóre osoby spotykały, poznawały, czy jestem tu, żeby przekazać swoje poparcie Sławomirowi Mentzenowi. Otóż nie. Cały czas jestem kandydatem na prezydenta i zamierzam z tego faktu korzystać. Zachęcam do zbierania podpisów dla mnie. Nie zmienia to faktu, że jestem, że jestem może nie miłośnikiem, ale zwolennikiem każdej idei, która ma na celu rozbicie tego betonu partyjnego, w którym żyję od kilkudziesięciu pewnie już lat i tych samych twarzy, tych samych haseł, które potem nie są realizowane, więc wspieram wszystkich ludzi, którzy chcą w tym betonie politycznym wywiercić chociaż najmniejszą dziurkę. To jest moja misja, a poza tym chcę, chciałem się zawsze przekonać, jak to jest stanąć na takim wiecu, zobaczyć tyle osób. Wprawdzie mojego nazwiska tu z przodu nie ma, a gdybym wiedział, to bym taką naklejkę przyniósł i, i nakleił i byłoby jeszcze fajniej, ale bardzo dziękuję wszystkim.
Chciałbym raz poprosić na scenę Krzysztofa Stanowskiego. Selfie sobie zrobił.
Ale to ja, ja też chcę taki filmik, jak przed chwilą.
Nie pomyślałeś. Dobra, niech sobie nagra film.
Ale musicie też tak krzyczeć, tylko, znaczy nie tak samo. Ja nie wiem, czy to było Sławomir czy Stanowski. A.
A ja przypominam, że bardzo proszę o zbiórkę podpisów na Krzysztofa Stanowskiego, bo jeszcze mu trochę tych podpisów brakuje po to, żeby również móc być zarejestrowanym kandydatem na prezydenta. Jeżeli uda nam się zebrać jeszcze podpisy dla Stanowskiego, to zobaczycie Stanowskiego w debacie przedwyborczej w T V P w likwidacji. Zobaczycie spoty Stanowskiego, gdzie lata na, na smoku i obiecuje wielkie rzeczy. Jeżeli chcemy te wszystkie zo- rzeczy zobaczyć, to musicie wysłać Stanowskiemu podpisane listy poparcia. Bardzo bym chciał spotkać się ponownie ze Stanowskim w T V P w likwidacji, więc wielka prośba do Państwa, pomóżmy mu w zbiórce tych podpisów.
Prąd jest drogi, będzie jeszcze droższy. Koszty ogrzewania rosną, koszty produkcji rosną. Przemysł ucieka do Azji, do Chin, do Indii. Dobrze płatne miejsca pracy też idą do Indii. Miejsca pracy dla, w przemyśle, miejsca pracy dla inżynierów, wszystko idzie do Azji. A kto idzie do Europy?
No inżynierowie z Afryki i z Bliskiego Wschodu. To nie brzmi jako dobra zamiana. My na tym biznesu nie zrobimy. To będzie ubogacenie, ale kulturowe, tak jak w Europie Zachodniej. Gdzie się nie pojawią inżynierowie z Afryki w dużej ilości, tam drastycznie rośnie przestępczość. Szwecja, kiedyś najbezpieczniejsze miejsce na ziemi. Tam już teraz nie jest bezpiecznie. W jeden rok sto pięćdziesiąt zamachów bombowych, czterysta strzelanin. A kto jest za to odpowiedzialny? dziewięćdziesiąt siedem procent sprawców strzelanin w Szwecji to są imigranci i dzieci imigrantów. Szwedzi dalej są spokojni, dalej chcą żyć bezpiecznie, ale już nie żyją w spokojnym, bezpiecznym państwie, bo sobie pościągali masowo migrantów. W Niemczech też jest masowa, nadrepre-, olbrzymia nadreprezentacja wśród przestępców, ludzi bez niemieckiego obywatelstwa. No ale to też nie jest tak, że każdy, kto przyjeżdża do Niemiec, to popełnia przestępstwa bez przerwy. To zależy, skąd przyjechał. W Niemczech mieszka obecnie trzydzieści dziewięć tysięcy obywateli Japonii. I dla porównania dwadzieścia sześć tysięcy obywateli Algierii. Teraz zagadka dla Państwa z kulturoznawstwa. Ile przestępstw z użyciem przemocy w Niemczech popełniło te trzydzieści dziewięć tysięcy Japończyków? Żadnego? Blisko, blisko, zero, nie, nie, nie. Dwa, tak. Dwa przestępstwa na trzydzieści dziewięć tysięcy Japończyków. A ile przestępstw z użyciem przemocy popełniło dwadzieścia sześć tysięcy Algierczyków w Niemczech? osiemset więcej. Tysiąc więcej. Tysiąc wie... Niestety więcej. tysiąc siedemset, proszę Państwa. osiemset razy więcej niż Japończycy. osiemset razy więcej. Jak w świetle takich statystyk można dalej, jak Telewaki, jak ten Trzaskowski, Zandberg mówić, że wszystkie kultury są takie same i że wpuśćmy ich wszystkich, bo co złego się może wydarzyć? No nie są kultury takie same. Są kultury takie jak nasza polska piękna kultura, gdzie ludzie się szanują, gdzie jest spokój, porządek i bezpieczeństwo. Ale są też takie kultury, gdzie przemoc jest na porządku dziennym, gdzie jest tolerowana, gdzie jest czymś zwyczajnym. Jak się ludzi z tych kultur ściąga do Europy, to się w Europie zaczyna robić tak jak i u nich. I to niestety jest wszędzie. Wielka Brytania. Ostatnio przez dwadzieścia lat liczba gwałtów w Wielkiej Brytanii urosła siedmiokrotnie. Z dziesięciu do dwudziestu tysięcy, do siedemdziesięciu tysięcy gwałtów rocznie. sześćdziesiąt tysięcy więcej. sześćdziesiąt tysięcy kobiet każdego roku spotyka ta wielka tragedia. Zostają z tą traumą na całe życie. sześćdziesiąt tysięcy więcej. I to są ofiary lewicowej polityki, otwartych granic, otwartości na różnorodność, multikulti. Wychodzą tacy lewicowi politycy i mówią: patrzcie, my się tak uśmiechamy, jesteśmy tacy dobrzy, sympatyczni, tolerancyjni, my tu wszystkich chcemy ugościć. I mówią, że są tacy dobrzy i że chcą dobrze. A jak to się kończy? Tak się kończy, że sześćdziesiąt tysięcy kobiet każdego roku jest więcej gwałcone tylko w jednej Wielkiej Brytanii.
Są ofiary tych polityków, tej lewicowej ideologii. Ci lewicowi politycy mają usta pełne frazesów, że prawa kobiet, prawa kobiet, że oni wszystko zrobią dla kobiet. A w praktyce do czego to się sprowadza? Że jak kobieta chce robić karierę w sporcie, to dopuszczają mężczyzn do rywalizacji z nią, do biegów, do pływania. Chce iść do boksu, no to w ringu obija jakiś mężczyzna, żeby nie miała szans zdobyć złotego medalu. Tak wyglądają te prawa kobiet, że zbita przez mężczyznę w ringu, a jak wyjdzie na spacer wieczorem u siebie w Europie Zachodniej, to będzie bita i gwałcona przez jakiegoś imigranta. To są te prawa kobiet, o które oni walczą? Zobaczcie też Państwo, jak lewicowi politycy redukują kobiety, jak patrzą na nie z góry. Że jak mowa jest o O polityce, nie wiem, gospodarczej, podatkach, ekonomii, geopolityce, że są tematy dla mężczyzn, bo kobiety według tych ludzi są zainteresowane tylko aborcją. Że jak kobieta rano wstanie, to do wieczora o niczym już nie myśli, tylko o tym, żeby koniecznie jak najszybciej zrobić sobie aborcję. Jaka to jest bzdura, jaka to jest nieprawda. Kobiety mają takie same marzenia, plany, ambicje, wyzwania, problemy jak mężczyźni. Chcą się rozwijać, robić karierę, awansować, zakładać firmy, zakładać rodziny. Widzą, jakie są skomplikowane przepisy, jaka nieprzyjazna biurokracja, jak wysokie i skomplikowane są podatki. Robią zakupy i widzą, jak inflacja wpływa na ceny wszystkiego, jak trzeba za wszystko więcej płacić, jak Zielony Ład wpływa na ceny energii, na ceny ogrzewania, jak trudno dostać się do lekarza specjalisty, czy z dzieckiem do żłobka, czy do przedszkola. To jest realne życie, to są realne problemy, to są prawdziwe wyzwania, takie same dla kobiet, jak i mężczyzn. A ci tylko redukują, że kobiety to aborcja, aborcja i nic innego kobiet nie interesuje poza aborcją. Jakie to jest niepoważne traktowanie kobiet. Dlatego ja się nie dziwię, że już w ostatnich wyborach więcej kobiet zagłosowało na Konfederację niż na Lewicę, bo my traktujemy kobiety poważnie i poważnie mówimy o prawdziwych, realnych, poważnych problemach dla kobiet. Dlatego jestem głęboko przekonany, że w kolejnych wyborach jeszcze więcej kobiet zagłosuje na Konfederację niż na Lewicę, bo kobiety są naprawdę rozsądne i to rozumieją.